Witam wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj sobie pogramy znowu w Clash Royale i dzisiaj sobie kupimy ofertę. Ci, co mnie długo znają, to wiedzą, że mam konto free to play, nie wydałem ani grosza. Mam Challengera trójkę, także myślę, że całkiem nieźle, nie wydając ani grosza. No ale dzisiaj złamiemy moje free to play konto, bo sobie kupimy ofertę za 24 zł. No, jest bardzo opłacalna i mi się podoba ta emotka, bo jak nie zaglądaliście na moją kartę społeczności, to jest nowa postać. Tak wygląda, taki goblin duży. Jest też challenge, ja już zagrałem niestety jedną walkę przegraną. No ale spróbuję wbić tę emotkę, <laughs> fajnie by było, ale chociaż tego Legendary Chesta myślę. No i tak. Tutaj wbiłem Giant Chesta. Jeszcze tutaj mamy Giant Chesta, także no opening jakiś będzie. No i tak. Jeszcze chciałem wam powiedzieć, że dzisiaj będzie live z Fortnite'a, także kto jest zainteresowany, to może wpadać. No i teraz widzimy się za chwilę, jak kupimy już tą ofertę. Dobra, uwaga, szybko, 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 bo od razu się otworzyła. Mega Knight. Dobra. Może być. Kupiłem i od razu mi się już zaczęła otwierać, także myślę, że złapałem to ujęcie, jak się otwiera. I dostajemy, uwaga, pełno golda, pełno tego i emotka. Bardzo fajna. Damy sobie ją, a zamiast tego wkurzenia. O nie, wkurzenie jest fajne, zamiast tego, o. No, tak, także 10 emotek na 68, także dobra, jeszcze tu tokenów pełno i gemów. Także będziemy mieli gemy na jakieś challenge albo na emotki. Zobaczę jeszcze. No ale złamane konto free to play, ale myślę, że warto za tyle golda, gemów, emotki i w ogóle legendę. Jeszcze jakiś deck pod Mega Knighta planuję zrobić fajny. No liczyłem na Ghosta albo Lumberjacka, no ale niestety. No i tak, sobie zagramy ten challenge. Zobaczymy, jak nam pójdzie. To jest draft, także Night Witchkę bierzemy. Tutaj miniony. Dobra. Hog. I... A, w sumie strzałki. Dobra. Good lucka mu damy. Pokażemy mu tę emotkę. Fajno. Podoba mi się. Napiszcie w komentarzach, czy wam się podoba. Dobra. Wizardo nam dał. Wizard, wkurzająca karta.
Dobra. Tutaj ładnie obiję. Dobra. Nieźle idzie. No nie, lag. O, ma tu nową kartę. Oj, co ja robię? Przesuwam. W ogóle ten goblin jest dobry. Kto nie grał jeszcze. Ja zagrałem tą jedną walkę, jak widzieliście. On jest dobry, zadaje dużo damage'a, ale ma to mało HP, więc to jest taki minus. Dobra, no zaczniemy sobie Night Witchką. W ogóle przepraszam, że może być taki szum, ale u mnie jest ulewa. Także niestety. Nie no. Ten egze. Dobra, pojedziemy Hogiem i Wizardem. W ogóle przepraszam, że jest mało Brawl Stars, ale po prostu chciałem sobie zrobić taką przerwę na Clash Royale. Dobra. Dobra, mamy jedną wieżę. Ładnie. No i teraz tylko obrona. Nie, no walnął. Jak on to walnął? Dobra, spróbujemy tak. Ajajaj. Właśnie widzicie, jaka jest silna ta karta. No nie, ten Archer robija. Dobra. Nie, Archer robił. Jeszcze ta bandytka. No, jaki push. Jak nas puszuje ten typo. Nie było nawet jak go skontrować. Dobra, spróbujemy coś zdziałać. Dobra, tutaj Knight.
Dobra, falka na czas, falka na czas. Nie, rip. Ajajaj, ja tych draftów nie umiem grać. Draftów nie umiem, bo to głównie szczęście. Jakie karty kto dostanie. No niestety. Dobra, zdonatujemy tutaj. Ajajaj. O, bierzemy nową kartę. Zobaczcie, jak ona działa. Huntera. Tutaj. A, klona wezmę, bo mnie klon denerwuje, jak ktoś ma. I... Dobra, miniony. Dobra, coś tu myśli. Zobaczmy, jakie nam dał. Uuu, Dark Prince, Miner, Fireball. A, good lucka mu damy. Tą emotkę. O nie. No nie. Ale nam pusha robi. No nie, no obije mocno. Obije bardzo mocno. Zniszczy nam wieżę. No niestety. <laughs> Dobra, dałem to. Napiszcie w komentarzach, czy wam się podoba ogólnie ta emotka. No nie no, ten tym szkieletem będzie denerwował. No, nie mam jak skontrować go. Nie wiem, co dać nawet. Dobra, to sobie wywalę. Tak wygląda ta nowa karta. W sumie myślałem, że będzie lepsza ta karta. Nowa. Ale go porobiłem jednym fireballem. Dobra. Spróbuję jeszcze coś ugrać.
Dobra. Tak się skupiam teraz, dlatego mniej mówię. Dobra. Jedną wieżę mamy, ale on też ma. Chyba że na trójkę idzie, na trójkę. No nie, no rip. Ajajaj, rip. No niestety zero winów. Dobra. Jak oglądacie do tego momentu, napiszcie #RIP w komentarzu. Zobaczymy, kto ogląda całe odcinki. Dobra, niestety. Zobaczymy, ile gemów kosztuje. 100. No, zastanowię się z tą ofertą. No ja w draftach jestem słaby ogólnie. No ale tak. Jeśli chcecie zobaczyć live'a, to wpadajcie wieczorem i do następnego odcinka.